Dzień dobry, dobry wieczór. Zależy, kiedy nas oglądacie, drodzy Państwo, no ale czy rzeczywiście, czy ten czas jest dobry dla wałbrzyskiej koszykówki, bo po serii zwycięstw, po wielu celebracjach, po tych pięknych momentach przyszedł moment kryzysowy, przyszła wyraźna, wysoka porażka Górnika Zamek Książ Wałbrzych z Dzikami Warszawa przed własną publicznością. O tym spotkaniu porozmawiamy dzisiaj ja, Dominik Hołda i oczywiście Michał Borzemski.
Tak jest. Ciężki mecz. Nie spodziewaliśmy się takiego ciężkiego meczu, ale no cóż, nie zawsze jest, jak to mówią, niedziela, a tutaj Dziki Warszawa, nie wiem, rzuciliby krzesłem, jak to mówią, i by wpadało. siedemnaście trójek rzucić w naszej hali.
Jest to wyczyn.
Jest to wyczyn. Poza tym wiele razy wspominaliśmy, Dominik, że ciężko bardzo się rzuca na tej hali, twarde obręcze. No i tutaj e, świetnie w tym elemencie gry Dziki Warszawa.
Tak, ja zastanawiałem się przed meczem, Michał, rozmawiałem z kolegą jeszcze przed spotkaniem, jak długo ten piękny sen Górnika potrwa, no bo sen ma to do siebie, że w pewnym momencie trzeba się wybudzić, że w pewnym momencie przychodzi ta rzeczywistość, która nie zawsze jest w kolorowych barwach, więc tak sobie rozmawiałem z kolegą i mówię, kurczę, no ten kryzys musi przyjść w pewnym momencie, to, to nie może być cały czas pięknie i kolorowo, żadna drużyna nigdy tak na dobrą sprawę nie ma idealnej formy przez dłuższy czas i rzeczywiście to się zdarzyło w meczu z Dzikami w piątek.
Tak, i
Piękna pogoda na zewnątrz w ten dzień, natomiast w hali było lodowato, było naprawdę zimno i tutaj nie mam na myśli klimatyzacji w obiekcie Aqua Zdrój, tylko po prostu brak tej gorącej ręki w rzutach z dystansu, no bo górnicy pudłowali na potęgę za trzy, jeden na ile?
kraina lodu.
dwadzieścia, jeden na dwadzieścia w meczu i jeden na dziewięć do przerwy w tym spotkaniu z zali, załuku Górnika po przerwie.
Tarek Wyka z kornera trafił, trój, trafił trójkę jedną, tak?
Tak, i po przerwie zero na jedenaście.
I zero na jedenaście. No, nie wyglądało to dobrze, ale już taki mieliśmy lekki, e, lekko trzęsące gacie się w meczu ze Stalą Zielona Góra. Tam też <laughs> Janis rzucał, no wiemy, że nie jest jakimś specjalistą w rzutach, ale trafił trzy trójki, jedną Goczer i tam też żeśmy się troszeczkę dusili na, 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 na linii.
Tak. Mhm.
No a tutaj to już wyjątkowo mocno nam nie szło, ale wiesz, e, tak jak powiedziałeś, ten kryzys, znaczy kryzys, nie mówimy o kryzysie, ale jakaś porażka prędzej czy później musiała się zdarzyć.
To jest taka, wiesz, euforia, zdobycie Pucharu Polski, jest taka ekscytacja, plus przerwa, która zawodnicy rozjechali się do domów, gdzieś tam pewnie miło spędzili czas, trochę się zdekoncentrowali, wracamy do Polski, no i wyszło jak wyszło, ale ja się bardzo, jeżeli miała być to porażka, to fajnie, że to jest w tym momencie, bo, bo jakbyśmy w kluczowym momencie gdzieś tam, jeszcze jesteśmy daleko przed playoffami, mam nadzieję, że tutaj ta passa, że nie passa, że, że dostaniemy się do tych playoffów, więc dobrze jest przegrać wcześniej, żeby ten smak porażki też był bardzo znany zawodnikom, bo wtedy jest yy, bardziej smakuje zwycięstwo i bardziej się motywować do kolejnych spotkań.
Mhm. Mhm.
Lepiej.
No właśnie, mówiłeś też, że mogło być zmęczenie, jakaś taka dekoncentracja, ale tak naprawdę zmęczone d-, mogły być Dziki, bo oni grali w pucharach. Grali kilka dni wcześniej mecz pucharowy z drużyną niemiecką Ba-, z Bambergu. To jest klub, który jeszcze kilka lat temu był w Eurolidze. Teraz już trochę niższy poziom, ale jednak wciąż niemiecka solidna drużyna, ale no, przegrała z Dzikami siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. E, no i rzeczywiście świetny mecz Dzików w tamtym spotkaniu w środku tygodnia. E, też nieźle radzą sobie Dziki w tej lidze. To jest liga północnoeuropejska, E N B L, a więc taka no mało prestiżowa. Drugie miejsce w grupie mają Dziki na siedem ekip. E, w tej samej grupie jest też Legia Warszawa, która jest czwarta, ale żeby pokazać, że ta liga no nie jest jakąś bardzo, bardzo, e, bym powie-, powiedział, prestiżową, na pierwszym miejscu w tabeli w tej grupie Dzików jest drużyna Interu Bratysława, a więc no Słowacja nam się nie do końca kojarzy z koszykówką, dokładnie, to jest taka koszykarska egzotyka, ale pomimo tego no taki zespół potrafi prowadzić w grupie w lidze E N B L.
Egzotyka.
No i pomimo tego no, wysokiego zwycięstwa i prawdopodobnego zmęczenia, Dziki zagrały świetny mecz w Wałbrzychu i to, co mnie zaskoczyło, to ci role players, czyli ci ludzie, których my pamiętamy jeszcze z pierwszej ligi. Mateusz Bartosz, Grzegorz Grochowski, Piotr Pamuła, oni wszyscy trafiali w pierwszej połowie za trzy.
Muła.
Trafił też Jarosław Mokros, który jest znany z obrony, w ogóle nie jest znany z rzucania. Oni wszyscy trafiali w Aquazdroju z dystansu.
Nie no, Dziki Warszawa wyglądały na tle Górnika w tym meczu jak dobrze naoliwiona maszyna. Tutaj jakby wspominałeś, że bardziej mogliby być zmęczeni, jednak oni jakby poszli z automatu. Wydaje mi się, że po prostu popłynęli z tą fa- do, dobrą falą, dobrą pasą.
Mhm. Mhm.
No wiemy, że Dziki miały też swoje problemy kadrowe. Najlepszy środkowy ligi, tak naprawdę można śmiało powiedzieć, odszedł kilka spotkań temu.
Dokładnie, McGlynn.
Czy tam McGlynn, McGill, drugi obwodowy, za, za, tak, zawodowy, obwodowy zawodnik, na którym też opierała się gra, też go nie ma.
Tak, <laughs> mieliśmy problemy z tymi nazwiskami.
Ale na przykład dla mnie świetne wrażenie zrobił Radicewicz, rozgrywający serbski, który tutaj rządził jakby i dzielił wysoki gracz na pozycję numer jeden. Jones Świetny zawodnik, naprawdę all-around player. Przebudził się Andre Wesson i, i to było widać dzielenie się na piłki.
Mhm.
Szlachetka, też jakiś natchniony e, był gdzieś w szerokiej kadrze tutaj reprezentacji Polski, bardzo natchniony. Widać, że te rzuty, te, te ruchy, każdy wiedział, co ma robić na tym boisku. Fulkerson tak samo, mega dynamiczny zawodnik, skakał po głowach naszych zawodników. Ja tam jak siedząc na dole pod koszem, to widziałem, jak nasi podkoszowi byli sfrustrowani, bo gdzieś tam sędziowie albo nie gwizdali faulów, czy to jak graliśmy w ataku, czy, czy w obronie, nie dawali radę, no bo, bo była dużo energii było po prostu. Wbrew temu, co mówiłeś, tak, że powinni być bardziej zmęczeni niż, niż tą energię mieć.
Mhm. Tak.
Niestety.
Dokładnie, dokładnie. I mówiłeś o tym Wessonie, Andre Wesson, to był taki pojedynek dwóch strzelb, Smith and Wesson, prawda? Mamy Ike'a Smitha, mamy Andre Wessona, no ale ta strzelba, ta, ten Smith, no nie do końca odpaliła, bo y, tylko dziewięć punktów, ale zero na pięć za trzy Ike'a Smitha. I tu się pojawia pytanie, czemu aż pięciokrotnie rzucał za trzy Ike, gdzie wiemy, że to nie jest jego sposób na granie, że on raczej woli mijać tą pierwszą linię obrony, ale nie mógł tego robić.
Tak.
Ta obrona Dzików była naprawdę szczelna, miał problem y, tą swoją grę wprowadzać, tą swoją grę wykonywać. Po meczu y, trener Szablowski na konferencji prasowej powiedział, że on się starał zaskoczyć trenera Adamka tą mocną obroną od początku spotkania i to się udało. Rzeczywiście Górnik nie potrafił na to odpowiedzieć, był zagubiony, y, grał niedokładnie, brakowało właśnie może tej koncentracji, o której, o której mówiłeś, brakowało też Todrika Gauchera. No tutaj y, tych jego punktów. Mamy tutaj, y, Michał, taką pocztówkę, którą Todrick Gaucher, ja mówiłem w poprzednim odcinku o tym, że on y, przywiózł pocztówkę ze Stanów Zjednoczonych, to jest Dallas, Texas na niej.
O, zaraz.
Y, też <laughs> przed programem rozmawiałem z Kubą, naszym wydawcą, i on mówił, no kurczę, jakieś duże te pocztówki mają w tych Stanach, rzeczywiście tam wszystko jest większe, no to jest Teksas, tam naprawdę wszystko jest większe, rzeczywiście, drodzy, tak jest, drodzy Państwo, taka pocztówka do Polski od Todrika dotarła, dotarła do jednego z naszych widzów, kibiców Górnika.
X X L.
Damian, pozdrawiamy serdecznie, Damian z Wałbrzyskiego Kotła, on poprosił o taką pocztówkę, otrzymał od Toda. Tod jest świetnym chłopakiem, jest świetnym facetem, ale tu mówimy o jego formie. Był taki rzut, który mi utkwił w głowie w meczu z Dzikami. Todrik rzuca z dystansu, z niezłej pozycji i to jest cegła. Nie trafia nawet w obręcz.
Przybija gwoździa na deskę.
Na hali gdzieś już pojawiły się lekkie gwizdy, gdzieś ktoś tam yy, lekko zabuczał, zrobiło się nagle cicho na hali. No, no nie tego oczekiwaliśmy od Todrika, ale jeszcze tak kończąc ten wątek, Michał, myślę, że kibice w Wałbrzychu i tak dobrze e, odebrali tą słabszą formę Górnika. Nie było e, jakichś bluzgów e, kibiców, była, było wsparcie, był doping bardzo głośny, pomimo naprawdę niekorzystnego wyniku.
Mm. Mm. Tak, no wiemy, w jakim miejscu jesteśmy, co udało się, już, już yy, mamy trzy czwarte sezonu z, rundy zasadniczej za sobą. E, dobrze mówię? Nie, trzy czwarte.
Jeszcze nie, ale już jest, jesteśmy już dość daleko w tym sezonie.
No, ponad, ponad, ponad połowę, no jeszcze nie trzy czwarte. E, więc tutaj ja byłem naprawdę mega dumny, jak przegrywamy na dwie minuty, nie wiem, tam dosyć więcej niż teraz, bo tam tą końcówkę trochę odgoniliśmy, tam już blisko po trzydzieści punktów.
Mhm. Ten wynik nie oddaje, prawda, tego, tej gry.
Nie, nie, nie oddaję. No i, i tam generalnie oklaski na stojąco wszyscy, nie tylko jakby ci najbardziej zagorzali kibice, ale też ci z, z trybuny przeciwnej, wszyscy sta-, staliśmy, klaskaliśmy, dopingowaliśmy do końca i to jest bardzo fajne, że, że to na dobre i, i na złe.
sześćdziesiąt trzy osiemdziesiąt dwa.
Wiadomo, że jeżeli to będzie się <laughs> częściej powtarzać, no to nie ma, nie ma tutaj, ee, że tak powiem, bata na to, że ktoś tam nie będzie krytykował lepiej, gorzej, ale wszystkie wpisy na Facebooku są bardziej zachęcające, okej, nic się nie stało, przegraliśmy, taki jest sport, e, gramy dalej, więc to tutaj jest e, bardzo fajne.
Mhm.
No ale tak jak wspomnieliśmy na początku, no to masz coś, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ta euforia była, ciężko się zmotywować do kolejnego, do kolejnych spotkań. My już nie startujemy z roli Beniaminka, nie startujemy z roli niefaworyta, tylko jesteśmy na drugim miejscu, trzecim w tabeli, więc te wszystkie drużyny, które są niżej, tak naprawdę tak to wygląda. Ale też tutaj ta rotacja nasza, no graliśmy w bardzo wąskiej rotacji.
Tak, tak.
Yy, ogólnie chaos w ataku. W drugiej połowie to praktycznie nie mogliśmy ustawić żadnej akcji gry.
Mhm.
Nie wiem, od czego to zależało. Wyglądało tak troszeczkę, jakby chłopakom się nie chciało do końca grać. Nie chcę tutaj ni-, nikogo wywoływać do tablicy, ani zarzucać komuś, że tak było, bo wychodzimy na mecz i gramy, i, i gramy z pełną petardą, ale tutaj widać było, jakbyśmy naprawdę po, po Toyota Eco półmaraton wałbrzyski, yy, niektórzy, tak, odbył się wcześniej niektórzy zawodnicy, aczkolwiek Ike, wspomnę, że wchodził, miał dwie akcje pięknego spin move'a, bo ma świetnie opanowane te floatery, długie ręce, ale później wyraźnie zgasł.
<laughs> Odbył się wcześniej, tak? Mhm.
Jakby po jednym czy dwóch rzutach od razu chłopaki się poddawali. Todrik <clears throat> nie brał na siebie takich akcji, bo jak jemu, zauważ, w wcześniejszych meczach, jak mu nie idzie za trzy, to, to wiesz, bierze piłkę pod pachę, stara się coś tam zrobić, a tutaj tego też nie było.
Mhm, mhm.
No nie było tak jakby chęci do końca.
Tak, trzy punkty Todrika, zero na siedem z gry. Wszystkie punkty z linii rzutów wolnych.
Wymusił tak gdzieś tą trójkę przy rzucie, tak faul, faul, tak? I to były te...
Tak, mówiliśmy o Andre Wessonie, w Dzikach osiemnaście oczek tego gracza, osiemnaście punktów także Josha Pattona i to był jego najlepszy indywidualny występ w ataku, ale powiedz mi, Michał, co myślisz o grze Pattona w defensywie, bo ja pamiętam takie e, akcje, dwie albo trzy, gdzie on zostawał totalnie przy pomocy, gdzieś e, była akcja pick and rollowa, on pomagał e, bronić zawodnika z piłką niskiego, nikt kompletnie już e, nie pomagał w defensywie, gdy Patton był wysoko, pod koszem już nie było obrońcy e, Górnika, który mógłby gdzieś zatrzymać pod obręczą rywali.
No właśnie, zarówno, z, tak, no zarówno zespołowo gra się w ataku, jak i w obronie.
Brakowało tutaj tej rotacji w obronie.
I tutaj e, wszystkie, e, niech Państwo uwierzą, wszystkie jakby e, zagrywki w obronie też są bardzo ważne. Trener Adamek próbował i strefy, jeden, jeden, dwa, jeden, dwa, próbował jeden trzy jeden, próbowaliśmy grać indywidualnie, w sensie man to man, czyli jeden na jednego obrona z jakąś tam rotacją. No to w pewnym momencie wyglądało tak, jakby naprawdę już byli, poddali się temu wynikowi, a Patonowi się chciało. To był jeden z niewielu zawodników z naszych, któremu się chciało, też ze względu na to, że miał urodziny w ten dzień, więc troszeczkę tak to wyglądało, gdzie jego bym posądzał o to, że on zawsze taki troszeczkę jest e, os-, ospały, wychodzi, te długie ręce, e, nie do końca, nie do końca też mu rola pasuje, taką jaką miał z początku sezonu rezerwowego, dalej jest rezerwowym, ale teraz jakby uwie-, uwierzył w to, że wychodząc z ławki też dużo daje od siebie i naprawdę to chyba był jego jeden, jak nie najlepszy mecz.
Mhm. No. Ospały, wydaje się, ospały. Chyba najlepszy punktowo na pewno, na pewno.
Tak, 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 mecz.
Nie wiem, czy mecz najlepszy ogólnie, bo jednak w obronie miał problemy, ale punktowo na pewno, na pewno tak, w ataku.
Dostosował się tak do, do, do reszty. Martwi mnie bardziej yy, właśnie ta rotacja, która się coraz bardziej zawęża i też przez kontuzję, tak? Wiemy, Maciek Bojanowski kontuzjowany był przebrany, ale jeszcze nie był gotowy do gry. No i Kacper Marchewka, który był jego super zmiennikiem, a pokazał to w Pucharze Polski, że można na niego stawiać. No niestety tam problemy chyba ze szczęką, czy gdzieś tutaj yy, z twarzą i status jego jest taki, umknął, nie wiadomo czy zagra yy, w następnym meczu.
Mhm.
A wiemy, że Piotrek i Krzysiek Jakubczyk grają dosyć iluzoryczne, mają iluzoryczne role w zespole na, na dzień dzisiejszy.
Mhm.
No i tutaj robi się troszeczkę problem.
Tak, trochę brakowało mi jednak w końcówce i Piotrka Niedźwieckiego, i Krzyśka Jakubczyka na boisku. Gdy wynik był już ustalony, pomyślałem sobie, może warto dać odpocząć tym liderom, może wpuścić tych naszych rezerwowych.
Tak.
E, mówiłeś o, o Patonie, ale też mówiłeś o tej strefie, którą Górnik próbował. No a jak najlepiej rozbić strefę? Rzutem z dystansu. I to robił Mateusz Szlachetka. Trzecia kwarta, trzy trójki z rogu boiska, które kompletnie już uciszyły publiczność na długie, długie momenty w, kolejne w tym meczu. No i powiedz mi, co ten Mateusz Szlachetka robił po tych rzutach za trzy, bo on udawał, że gra na gitarze? Co to było w ogóle?
Tak, tak, tak. No, że sobie tutaj dobrze pogrywa chyba e, z nami, albo ma jakąś, może jakiś band, y, ma swój undergroundowy, gdzieś, gdzieś tam próbuje, każdy ma swoją cieszynkę, e, to wiadomo, to jest fajne jak się wygrywa, jak się przegrywa, jest to troszeczkę frustrujące, ale póki to robi jakby e, do siebie, czy do swoich zawodników, nie, nie, nie kieruje to w stronę kibiców, czy tam przeciwników, a tam mówię, trzeba być twardym, trzeba mieć twardą dupę, tak naprawdę.
Tak, <laughs> chyba. Co to za muzyka tam była? Tak. No. Tak.
No niektórzy już tam pokazują, wiesz, jakieś takie, tak, palec czy gdzieś tam, no już byli, byli tacy, pamiętamy Motylewskiego z zeszłego sezonu.
No tak, palec na, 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 na tak, na usta. Też chyba Konopacki też z deki, pamiętam kiedyś palec po, był na ustach.
Tak, coś tam, no było, było kilku takich yy, desperatów, którzy to robili tutaj u nas, ale yy, wiesz, to, był, to była cieszynka po prostu, euforia po tym wszystkim, nie?
Mhm.
Ale jakby strefa troszeczkę wbrew pozorom właśnie, że z dobrej skuteczności z dystansu, no też stawiać strefę, kiedyś nam to uratowało życie.
Mhm.
No wiadomo, to jest też, decyzje są, tak? No, raz są takie, raz takie i też są dyspozycje dnia, czasem, wiesz, możesz robić wszystko i nic ci może nie wychodzi z czystych pozycji, mimo to, że na tej hali siedzisz, rzucasz i jesteś na swojej hali.
Są też dyspozycje dnia, prawda? Mhm.
No tak czasem bywa po prostu.
Mhm. Tak, e, mam taką grafikę, która przedstawia e, Darka Wykę, który na Instagramie, w mediach społecznościowych skomentował spotkanie z Dzikami Warszawa i co on na tym Instagramie napisał. To było w jego relacji, w jego story napisał, jak leci, czyli to nie miało tak wyglądać. Mamy nauczkę, pracujemy dalej, będzie dobrze. Słowa motywujące Darka Wyki, liczymy na pewno jako tutaj ludzie z Wałbrzycha, chociaż nagrywamy w Szczawnie Zdroju, to liczymy, że rzeczywiście ten zespół się podniesie, że będzie lepiej.
Tak. Tak, no wiesz, no co miał też powiedzieć tak naprawdę, nie? Że co, nie, nie, poddaliśmy się, nie wiem, nie, nie, nie chciało nam się grać, nie, albo nie pracujemy dalej, trudno, obrażamy się na siebie.
Mhm. <laughs> Nie pracujemy dalej.
No tak, tak, no Darek Wyka, wielki wojownik, zresztą cała drużyna, e, to takie tylko słowo komentarza, e, wypadek przy pracy, czy, czy jakby, okej, no, zdarza się zawsze, mówię, no wszystkich meczy wygrywać nie będziemy, choćbyśmy chcieli, tak się zdarza.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Dokładnie. Ja też, Michał, ostatnio miałem okazję odwiedzić Bibliotekę Dworcową we Wrocławiu i tam są takie cytaty różnych, może nie tyle autorów, ale nie, Darka nie, ale był bardzo ciekawe cytaty Czarka lat dziewięć, wyobraź sobie, wydrukowany na ścianie i tam było napisane: cisza to dla mnie odpoczynek.
I był ten cytat? Już był Darka ten cytat? O.
I tak sobie pomyślałem wtedy o Górniku, zanotowałem sobie ten cytat, bo myślę sobie, dużo było szumu wokół Górnika, wokół całej drużyny. Mieliśmy mnóstwo celebracji Pucharu Polski. Oni teraz naprawdę potrzebują ciszy, potrzebują tej ciszy, która ich wewnętrznie uspokoi i powróci, pozwoli powrócić na ten właściwy tor, bo wydaje mi się, że trochę było tego szumu za dużo. Jesteśmy jednak w środku sezonu. Puchar Polski bardzo nas cieszy, ten baner wygląda przepięknie na hali, w hali Aqua Zdrój, ale jednak to jest środek sezonu. Tutaj jeszcze jest o co grać. Wiadomo, apetyty rosną w miarę jedzenia.
Jeszcze można spaść z ligi, można nie wejść do play-offów, tak?
<laughs> Jeszcze można Tak.
Można zdobyć mistrzostwo, więc tutaj wszystkie, wszystko jest przed nami.
Przed sezonem cieszyliśmy się z play-inów, tak? Żeby, żebyśmy byli w tych play-inach, a my teraz jesteśmy na trzecim miejscu w tabeli tak naprawdę. No gdzieś tam widać na drugim, ale Trefl ma mecz mniej, wiadomo, że nas przeskoczy, gdy zagra derby z Arką, ale naprawdę no trzecie miejsce to jest fantastyczny wynik i teraz kibice sobie chyba nie wyobrażają już, że no co my mamy teraz przegrywać, ma być pięć porażek z rzędu, mamy być na ósmym miejscu, no, no nie, no chyba nie.
No właśnie. Musimy doceniać to, co mamy. Wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale tutaj musimy wiedzieć, jakie były cele przed sezonem, co mamy teraz, więc y, trzymajmy się tego i, i, i tak na chłodno, tak? Do wszystkich kibiców i wszystkich fanów. E, oby było jak najlepiej, ale zawsze się coś tam będzie y, działo, nie?
Dokładnie, tutaj jest jeszcze jedna ciekawostka, ciekawa ciekawostka z meczu Górnika z Dzikami, to jest kolejna graficzka, którą mamy, to jest asystent trenera Szablowskiego, który no, z kolei ma cały czas patent na Zespół z Wałbrzycha, bo pamiętamy, wygrywał przecież w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku finały pierwszej ligi w Aquazdroju, dwa no, pewne zwycięstwa w hali przy ulicy Ratuszowej, ale okazuje się, że jego asystent też się bardzo dobrze czuje w hali w Wałbrzychu, no bo on jak na razie ma bilans dziesięć zero w tym obiekcie, no to jest coś niesamowitego. Kadra Polski osiemnaście z rocznikiem dziewięćdziesiąt osiem, dwa zwycięstwa. Kadra Mazowsza, Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży, rocznik dwa tysiące ósmy, pięć zwycięstw i wygrana w całym turnieju ekipy z Mazowsza. Finał pierwszej ligi był już asystentem wtedy trener Wojciech Rogowski, dwa zwycięstwa. No i to zwycięstwo teraz w Orlen Basket Lidze. Piękna seria w Wałbrzychu trenera Rogowskiego. Nie chcę powiedzieć gratulujemy, bo to chyba nie o to chodzi, ale naprawdę facet no, jest jakimś talizmanem dla tej drużyny.
Dobrze, że wcześniej tego nie wynalazłeś, bo przed meczem <laughs> może było mu ciężej.
Tak. Tak, tak. I to jest źródło tutaj, no chciałbym to wszystko pamiętać, źródło Platforma X, to sam trener Rogowski napisał w mediach społecznościowych o tym swoim osiągnięciu, jakby nie było. I to, co jest ciekawe, to jest trener, który dwukrotnie, bodajże, teraz musiałem to sprawdzić, że trochę rzucam z pamięci, ale to jest trener, który pracuje w Akademii Młodych Dzików Warszawa, a Młode Dziki Warszawa to jest zespół, który zdobywał Mistrzostwo Polski U trzynaście i U piętnaście w tym samym roczniku, rocznik bodajże dwa tysiące dziewiąty, wygrywał w tym swoim docelowym roczniku dwa razy złoto, dwa razy w finale pokonywał W K K Wrocław, co też pokazuje, że w Dzikach to szkolenie młodzieży jest, trener Rogowski w tym uczestniczy i rzeczywiście, no kto wie, być może już jakieś talenty tam niedługo nam się wyklują w tym profesjonalnym baskecie.
Tak. No, to Dziki Warszawa, tutaj to akurat z rocznikiem dwa tysiące dziewiątym, bo wiem, bo trenowałem kadetów jakby z tego rocznika, więc tutaj to jest topowa, topowa drużyna.
Mhm.
Eee, no, no nic, no ja się też bardzo cieszę, że patrząc na tą grafikę, że trener, który odnajduje się w grupach młodzieżowych, jest też jakby z tą seniorską koszykówką związany jako drugi trener. Eee, jeżeli to potem może przekładać to doświadczenie właśnie na szkolenie dzieciaków, no to jest super, tylko się cieszyć. A wiemy, że trener Szablowski, którego bardzo szanuję, jest yy, naprawdę mega profesjonalistą yy, i to po prostu robią w tych dzikach dobrą robotę.
Tak, trener Szablowski też jest niezłym komentatorem, bo można go usłyszeć od czasu do czasu w Polsacie Sport, gdzie komentuje mecze euroligowe. Ale tak sobie myślę, Michał, to była naprawdę trudna, trudny wieczór, trudny piątek, trudny początek weekendu dla kibiców w Wałbrzychu, kibiców koszykówki, ale myślę, że były miasta, gdzie było gorzej, no bo w Warszawie Legia przegrała bardzo wysoko z Czarnymi Słupsk i nie dość, że oni ten mecz przegrali, to tam była awaria prądu jeszcze przez większość meczu.
A tak? Nawet nie wiedziałem.
E, tak, przez większość meczu tablica świetlna pokazywała jakieś bardzo dziwne symbole, które nie miały nic wspólnego z wynikiem, ani z punktami, ani z nazwiskami zawodników, a więc no spora wpadka organizacyjna w hali Bemowo w stolicy. No a ci czarni wygrali wysoko i co? To jest kolejny rywal Górników.
No właśnie, czarni, czarni się odbudowali, od kiedy Robert Stelmachers zmienił Czesnowskisa.
To jest mecz gwiazdą.
Tam też było, było lepiej, było gorzej.
Było lepiej, było gorzej.
Jackson, Lauren Jackson też już tam był trochę na wylocie z tym, z tym wszystkim. Tam się jakaś rotacja zrobiła, ale, ale oni zaczynają grać, zaczynają grać, to wyglądają jak taka mocna drużyna playoffowa, a wiemy, jak się gra tam w Słupsku, tam też są fanatyczni kibice, ta hala to jest dość specyficzna z tą taką jedną trybuną wysoką, więc będzie ciężko, no ale nikt nie mówił, że będzie łatwo, nie?
Mhm.
Też.
Tak, Czarni Słupsk mają Alexa Steina, Steina czy też Steina, bo tutaj <laughs> mamy bardzo różne wymowy.
Tak. No właśnie.
Jest w wielkiej formie ten Amerykanin ze stanu Indiana bodajże, chłopak niesamowicie się prezentuje.
Bardzo silny, skoczny, pewny siebie. Wiemy, że jak nie szło w pierwszym meczu Słupszczanom u nas, to po prostu dosłownie Alex wziął piłkę pod pachę i, i sam tak. rozgrywał, sam przeciwko Górnikowi i aż doszliśmy praktycznie tam open shota mieli ostatnią akcję na wygraną, ale Lauren Jackson spudłował. Wiemy, że zapowiada się to bardzo trudny mecz.
Trudny mecz w trudnej hali, w tej przestarzałej, no nie dajmy, no musimy to powiedzieć, przestarzałej hali w Słupsku, hala Gryfia, mająca swój klimat, ale też hala już z poprzedniej epoki. To spotkanie już w sobotę o godzinie trzynastej trzydzieści, do obiadu trzynastej trzydzieści.
trzynastej?
To jest mecz, a może piętnasta?
A ja myślałem, że piętnasta trzydzieści, trzynasta.
Możemy to sprawdzić pewnie.
No sprawdzimy, ale to w każdym bądź razie niektórzy jedzą obiad.
E, chyba trzynasta, ale tak.
Ja jem o piętnastej trzydzieści obiad, więc nie, o trzynastej, więc może dlatego.
A widzisz, no ja, ja o trzynastej preferuję, ale to różnie bywa, wiadomo. <laughs> Różnie bywa, ale sobie nawet to w tym momencie sprawdzę, żebyśmy mieli już całkowitą pewność.
Tam, tam, tam wiemy, jest trzynasta trzydzieści.
trzynasta trzydzieści.
Quincy Ford, silny skrzydłowy, to jest taka dosyć no, nowy nabytek. Eee, Justice Swing, tak?
Swing, który jest kontuzjowany.
Ale skontuzjowany, właśnie.
Tak.
On naprawdę, tak, on mega skoczny zawodnik, bardzo atletyczny.
Najlepszy przechwytujący ligi.
Eee, tutaj kontuzjowany, nie wiadomo, czy wystąpi w meczu z Górnikiem. Też miał początek sezonu dosyć słaby, teraz się mocno odbudował. No, ci czarni będą, yy, będą naprawdę trudnym rywalem, co pokazują właśnie wyniki ostatnich ich spotkań.
Mhm, dokładnie. Nie będziemy się za bardzo chyba znęcać nad drużyną Górnika.
Nie będziemy, nie będziemy, ale drodzy Państwo, z Anwilem też była wielka porażka na wyjeździe, też przegraliśmy tam dwucyfrowo dosyć wyraźnie, yy, potem już przyszły lepsze dni, więc mówię, każda porażka może być zimnym kubłem na głowę. Yy, oczywiście tu nie będziemy na siłę nikogo chwalić, ani, ani na siłę kogoś zganiać, no taki jest sport, po raz ostatni już to dzisiaj powtórzę, bo już za dużo tego, ale yy, jest to wkalkulowane.
Tak, my na naszej trzeciej grafice oczywiście zachęcamy do współpracy, do zamieszczenia swojego logotypu, waszego logotypu, waszej firmy tutaj za nami w tle, gdzie jest logo S trzy K Syndromu Trzeciej Kwarty. Tam może być coś innego, tam może być logo waszej firmy. Zachęcamy do współpracy z nami. No i też zachęcamy was do komentarzy pod tym filmikiem, do komentarzy, kto według was najbardziej zawiódł w meczu z Dzikami, kto według was był najbardziej winny tej porażki. Oczywiście to jest zabawa, nie chcemy tutaj nikogo ukrzyżować koszykarsko.
Tak, tak, ani stawiać gdzieś pod ścianę.
Tak.
Ale na kogoś wiadomo, mamy jakichś liderów, mamy różne postacie w zespole, E, kto według Was nie spełnił oczekiwań?
Dokładnie. Komentujcie pod tym filmem, dajcie łapkę w górę, także pod tym filmikiem. Jesteśmy oczywiście cały czas na kanale sportowego Wałbrzycha T V. To jest nasz wydawca, wydawca Syndromu Trzeciej Kwarty. To był odcinek numer dwadzieścia cztery. Byli z Wami stali prowadzący, czyli
Michał Borzemski.
i Dominik Hołda. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Słyszymy się już niedługo w kolejnym. Być może jakieś niespodzianki będą na Was czekać. Mamy też różne pomysły, jak te odcinki Wam przedstawiać, coś nowego wprowadzać.
Może wyjdziemy w plener.
Może wejdziemy w plener, może gdzieś pod dachem w innych okolicznościach się spotkamy. Czas pokaże. Na razie Wam bardzo serdecznie dziękujemy. Trzymamy kciuki za kolejne spotkania drużyny biało-niebieskich. Kibicujemy dalej, wierzymy w zwycięstwo.
Dokładnie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
Hej.
Program oglądają Państwo dzięki firmie Meble A D Drachan. Firma zapewnia kompleksowe wyposażenie domów, mieszkań, biur, realizacja projektu, produkcja oraz montaż. Partnerem programu jest antykwariat Pan Paser. Tylko tu znajdziesz przedmioty z duszą. Partnerem programu jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Szczawnie Zdroju. Sport i rekreacja w uzdrowiskowym klimacie. Partnerem programu jest drukarnia wielkoformatowa City Druk. Drukarnia zapewnia błyskawiczny druk cyfrowy oraz wielkoformatowy. Partnerem programu jest najbardziej prestiżowa uczelnia w regionie, Akademia Nauk Stosowanych Angelusa Silesiusa w Wałbrzychu. Program oglądają Państwo dzięki Broda T-shirt. Najlepsza jakość nadruku w regionie. Kompleksowa obsługa klienta od projektu aż po efekt finalny. Partnerem programu jest Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, organizator rozgrywek piłkarskich w regionie. Program oglądają Państwo dzięki Miejskiemu Zakładowi Usług Komunalnych w Wałbrzychu. Zostań kierowcą autobusów wodorowych. Praca i mieszkanie czekają na Ciebie. Sponsorem programu jest Multisklep Multirabat. Armii Krajowej dwadzieścia sześć, Stary Zdrój w Wałbrzychu. Serdecznie zapraszamy. Akademia Sportowa Wałbrzych. Zadbamy o Wasze eventy, kursy i szkolenia. Regional Info. Zapraszamy na najważniejsze informacje z regionu. Sportowy Wałbrzych S W Sport T V oferuje Państwu transmisję na żywo z wydarzeń sportowych. Serdecznie zapraszamy do kontaktu. Wydawcą programu jest J and P P R Media and Marketing, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.